W dzisiejszym Fleszu Sportowym dowiecie się, na co mają w końcu czas Anna i Robert Lewandowscy. Oraz pokażemy Wam rzut do kosza wart dziesięć tysięcy dolarów. W niedzielę jedenastego października reprezentacja Polski pokonała Irlandię dwa do jednego i awansowała na Euro dwa tysiące szesnaście. Jednym z bohaterów spotkania był oczywiście Robert Lewandowski, który następnego dnia po meczu zamieścił na swoim profilu na Instagramie wymowny wpis. W końcu mamy czas na miłość, napisał na portalu społecznościowym piłkarz Bayernu Monachium. Do wpisu Lewy dodał zabawne zdjęcie ze swoją żoną Anną Lewandowską, na którym oboje pokazują śmieszne miny. Młode małżeństwo nie ma dla siebie zbyt wiele czasu, przez co cieszy się z każdej wspólnej chwili. Po tym jak reprezentacja zapewniła sobie miejsce na turnieju we Francji, Lewandowscy w końcu będą mieć czas na miłość. Student drugiego roku uniwersytetu w Kansas w miniony piątek wygrał dziesięć tysięcy dolarów. Wszystko dzięki Brennanowi Bichardowi, który trafił do kosza z połowy boiska i zdobył dla ucznia nagrodę. W trakcie In the Late Night dwóch studentów mogło wybrać kogoś znajdującego się w budynku, kto wykona za nich rzut. Nie mogli jednak wskazać zawodnika lub rekruta obecnej drużyny. Gerard Martin Castro na swojego przedstawiciela wybrał byłego koszykarza i obecnego dyrektora operacyjnego Brennana Bicharda. Jak się okazało, była to świetna decyzja, bowiem Bichard trafił do kosza z połowy boiska i wygrał dla studenta sporą sumkę. Na koniec zapraszam na sportową przestrogę, a kolejny flesz sportowy już jutro. Cześć!